My już właśnie zjeżdżamy z autostrady. Płacimy, zaraz okaże się ile. Znajdujemy się właśnie na kempingu, idziemy do recepcji. O, i to jest relax! No magic!
Słuchajcie, no koszt tego kampingu uważam bardzo wysoki. A obok mamy, zobaczcie, aquapark. Aquafolię to się nazywa. I to, no ale woda jest tak ciepła, słuchajcie. Zupa, zupa. Hej, witamy w nowym odcinku. W końcu opuszczamy Gardę, piękne jezioro, słuchajcie, i jedziemy nad morze do miejscowości Caorle. Nie mamy nic w planach, szukamy na spontanie. Jedziemy z miejscowości Desenzano, z nad jeziora Garda, tak jak wam mówiłem, do Caorle nad morze. I tym razem jedziemy autostradą, słuchajcie, płatną oczywiście, jeszcze nie wiemy, wzięliśmy bilecik, zapłacimy przy bramce wyjazdowej. Mamy tam dwieście dwadzieścia pięć kilometrów i w tym przypadku wybieramy drogę płatną, ponieważ trwa dwie i pół godziny, a drogą niepłatną cztery i pół godziny, także dwie godziny krócej, także bardzo dużo.
My już właśnie zjeżdżamy z autostrady. Płacimy, zaraz okaże się ile. Wyginaski. Bambini, jak tam? Porządalko? Mhm. Jakie grzeczniutkie bambini. Dobra, udało się wyjechać. Ile zapłaciłeś?
szesnaście dwadzieścia, ale odcinek ponad dwieście kilometrów, słuchajcie, także
Nie jest źle, zaoszczędziliśmy dwie godziny.
tak.
Tak więc zaraz jesteśmy w Caorle i spotykamy się z naszymi...
I możecie zapłacić kartą, możecie zapłacić gotówką, także ten automat wydaje też resztę. Włożyłem dwadzieścia euro i wydał resztę.
I jesteśmy! Welcome to Caorle!
Tak jest, jeszcze zrobiliśmy szybkie zakupy, słuchajcie. No mają tu przepyszne owoce, no wszystkie są tak dojrzałe. Jaki owoc nie kupicie, czy ananas, czy arbuz. Arbuzy to są tak słodkie, że jeszcze w życiu takich nie jadłem. Naprawdę warto.
Jedziemy na kemping. E, znajomi właśnie nam zabukowali. Udało się na dwa dni, na dwa dni tylko.
Ostatnie miejsce.
No zobaczymy, jak tam będzie. Ale tutaj piękne uliczki. Znajdujemy się właśnie na kempingu. Idziemy do recepcji.
Tak, idziemy zapytać co i jak, bo my tu nie wiemy, gdzie mamy stanąć.
Ale fajnie wygląda.
<laughs> Mamy rezerwację.
Z super basenem zobaczymy.
No mega, mega. Jechać?
Tak, tak, wszystko załatwione.
Lalkowa?
Jedziemy na naszą miejscówkę. Podobno mamy z prywatną łazienką.
Mamy opaski, zobaczcie, żeby wejść na basen.
Tak, są baseny blisko morza, plac zabaw.
Mamy wspólną miejscówę ze znajomymi, to jest najważniejsze.
To w końcu mamy?
Tak. E, jesteśmy już na kempingu. Mamy rozbite już tutaj całe obozowisko, zobaczcie. Na dwa kampery. Mamy bardzo dużą parcelę. Co do ceny, to jeszcze nie znamy ceny. Powiemy wam za dwa dni, jak będziemy wyjeżdżać, bo mamy tylko tutaj miejsce na dwa dni. No jest to ogromny kemping, słuchajcie, po drugiej stronie są baseny i obok jest morze, także... Ale co ciekawe, zaraz coś wam pokażę.
Ja już jestem śpiący. Ja już
O, spójrzcie. Tak tu sobie siedzimy. Ogromny kemping. Zobaczcie. Na parceli mamy swoją prywatną toaletę. Fajna sprawa, naprawdę. O. Także nawet w kamperze nie musimy brać prysznicu, zobaczcie. Elegancko, czyściutko. Wszystko w cenie tego kempingu. Oczywiście przyłączę do prądu. Tutaj chyba z tyłu była też woda. Tak, są kraniki z wodą. Super.
Słuchajcie, my rozłożeni i idziemy na basen zobaczyć. Wiktorka, idziemy zobaczyć najpierw basen, a potem plażing nad morze wieczorkiem.
Basen lepszy.
Basen lepszy, dobra. To lecimy. Słuchajcie, my przyszliśmy na kempingowy tutaj basen, kompleks basenu. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Leżaczki, baseniki, proszę bardzo, zjeżdżalnie. Dla Bambini idealnie. Bambi, jak jest? Fajnie. Gdzie dziewczyny zgubiłeś? Balbiny? O, i to jest relax. No magic. Turlaj się, turlaj. Kładź się, Bambini. Balbiny, gdzie śmigacie?
My idziemy zwiedzanie.
Dawajcie na zjeżdżalnię.
Dawajcie tędy. Akurat trzy.
Raz, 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 Bambinio.
Powoli, akurat trzy. No dawajcie, jak tam. Ale ale, ale, a nie dobre.
Hejka, w kolejnym dniu. Nocka na kempingu minęła spokojnie, bardzo fajnie. Idziemy właśnie na basen, który jest tutaj po drugiej stronie ulicy, należący do tego kempingu. Także tam zarezerwowane mamy już leżaki cztery, bo wczoraj nie było miejsca na przykład. Także zobaczcie, tak, mamy zarezerwowane. Pranie już mamy zrobione. <laughs> Zobaczcie, jak to wygląda. No, także taka pajęczyna ze sznurków. Śniadanko zjedzone. I uciekamy na basen z dziećmi. Michał! Michał!
Tak się właśnie
Siema, siema, a wy gdzie jedziecie?
Tak się jeździ na plażę, na basen.
Na plażę, na basen.
Na plażę? Na plażę jedziecie?
Na basen.
No, na basen.
Tak. To jest zestaw basenowy.
Okej. A my idziemy pieszo. <laughs> Także trochę też pojeździliśmy na tych hulajnogach, ale jest nas za dużo, a są tylko dwie. Wika, jak tam? Jesteśmy na basenie, ale tu ładnie, zobaczcie. Są zjeżdżalnie, a tam dalej, tam dalej są, jest jacuzzi duże, tam jest bar. Zobaczcie, jak ładnie. I to wszystko w cenie kempingu. No i jak było na zjeżdżalni?
Zjeżdż- e, tam w zjeżdżalni siedziała dziewczynka.
No.
E, no i ona przez jakieś pięć minut nie chciała...
Łapcie.
Nie, chcia, nie, nie chciała y, zjeżdżać i siedziała i ciągle nam odpowiadała, że nie zjeżdża.
Nie chciała jechać? No.
No to Wiktoria mówi, a dobra, sobie zjadę.
Aha.
I a, a ta dziewczynka się skuliła, Tak o, ale, ale, ale ona się złapała Wiktorii i Wiktoria No super.
Nadia, jakie dzieciaki? Dzieciaki. Fajnie? Tak? Co robicie?
no, ją zabrała ze sobą. I tam ta dziewczynka
Chodź, pokażę jak zjeżdżasz. Leć.
I było i nie ma. Upał mocny, ale bambini. Co porabiacie?
No, nauczyłem Wikę pływać właśnie. A teraz wam pokażę, jak ją, jak ją wyrzucam w kosmos.
I mnie tak samo.
O kurde.
Raz, trzy, cztery.
Teraz mnie!
<laughs> Oj, umie pływać.
Teraz ja!
Dawaj, teraz Marcel.
Teraz ja na kolejki. Zaczekaj!
Dwa, trzy.
Uhu! Piękne bomby. Pięknie pływacie. Super. Fajnie tu jest?
No.
Wiki, fajnie jest? Jak tam, Jaro?
Super, mega.
Słuchajcie, kempingowe jedzenie, najszybsze danie świata, makaron i sos pesto gotowy. <laughs> Smakuje? Lubicie to najbardziej, nie? Marcela, ty? Też lubisz? No to jemy. Hej, witajcie w kolejnym dniu w Caorle. Znajdujemy się na tym kempingu, gdzie byliśmy tutaj już drugą noc. Słuchajcie, powiem wam tak. Znajomi już wyjechali, zobaczcie. Ta parcela jest ogromna. Ja poszedłem z Michałem zapłacić. Słuchajcie, no koszt tego kempingu uważam bardzo wysoki. Chyba na tak drogim kempingu jeszcze nie byliśmy. trzysta czterdzieści euro za dwie noce. Za tą wielką parcelę z prywatną łazienką, którą wam pokazywałem. Także wiecie, no my akurat podzieliliśmy ten koszt na dwa, ponieważ staliśmy na tej parceli dwoma kamperami, czy tam kamperwanem. Także, ale jeżeli sami byście sobie wzięli taką parcelę, zobaczcie, no to wychodzi jakieś sto siedemdziesiąt euro za dobę, no to jest mega drogo. Także, no wiecie, okej, miejscowość turystyczna Caorle, ale my teraz jedziemy, słuchajcie, na trzy kolejne noce na taki sztelplac. Spójrzcie, mam tu ulotkę. Ten sztelplac również znajduje się w mieście Caorle, nawet bliżej miasta, bo tutaj jesteśmy na samym końcu. Zobaczcie, kamper Caorle, taki sztelplac i koszt tego sztelplacu to jest w sierpniu najdroższy, trzydzieści euro za dobę z prądem i oczywiście z serwisem, ze zrzutem. Także my się teraz tam przenosimy na trzy nocki. Będziemy mieli bliżej do centrum, naprzeciwko mamy hipermarket, możemy sobie zrobić zakupy, dużo restauracji i do morza też jakieś trzysta metrów, także jedziemy tu jeszcze zrobić serwis i przemieszczamy się.
I właśnie wyjeżdżamy z naszego kempingu. Rozstaliśmy się ze znajomymi. Oni pojechali w swoją stronę, my jedziemy w swoją. Było mega cudownie. Dziękujemy wam, że z nami byliście. I dziękujemy naszym super znajomym, że byliśmy.
A, co? No wyjeżdżamy już, słuchajcie, oddaliśmy kluczyk od tej toalety prywatnej, zrobiliśmy serwis jeszcze na terenie kempingu i jedziemy na ten sztelplac, o którym wam mówiłem wcześniej. Jesteśmy już na tym sztelplacu, słuchajcie. Można sobie rozłożyć markizę, myślę, że nie do samego końca, tak jak my, bo już wkraczamy na drugie miejsce, drugą parcelę, ale tak wszyscy tu robią, także jeżeli przyjedzie inny kamper, ja to zwinę, skrócę, nie ma problemu. Zobaczcie, tak to tu wygląda.
Tutaj stoi nasz kamper. Na końcu jest punkt serwisowy. trzydzieści euro za dobę, także myślę, że taka niewygórowana cena. A obok mamy, zobaczcie, aquapark. Aquafolię to się nazywa. I dostaliśmy również zniżkę. siedemdziesiąt pięć euro bilet rodzinny. Dwójka dzieci, dwójka dorosłych. Z tym, że Wika ma dziewięć lat dopiero i Wika wchodzi za darmo.
My już wyszykowani i idziemy na plażę. Zobaczymy tutaj, jak to wygląda. Dzieci się doczekać nie mogą. Tak więc lecimy. Super palemki, mega.
Tak.
Pogoda piękna.
Tylko że bardzo tu gorąco jest. Jest chyba trzydzieści, trzydzieści trzy stopnie i nie ma tak naprawdę cienia.
Oj, bardzo.
Tylko cień, który stworzyliśmy sobie pod markizą. A tak to jest mega upał.
Ale nie narzekajmy, podobno u nas mega deszcze, tak więc cieszmy się i korzystajmy.
Tak. Ciśniemy na plażę. Ech, jeszcze takie mam pytanie. Możecie napisać nam w komentarzu, czy jak są takie duże upały, lepiej chłodzi lodówka na gaz, czy na dwieście trzydzieści woltów? Bo tutaj w cenie mamy prąd. Co prawda podłączyliśmy się, ale na poprzednim kempingu, gdzie mieliśmy też podłączenie na dwieście trzydzieści, lodówka słabo chłodziła i powiem wam, że no nawet w zamrażalniku się chyba zaczęło roztapiać, a na gaz chłodzi o mega. Lód, lody, wszystko zamrożone. Także możecie napisać, czy tylko tak u nas jest, czy, czy wszystkie lodówki tak mają, że na gaz mocniej chłodzą. No i dosłownie przeszliśmy trzysta metrów przez dwie ulice, jesteśmy na plaży, spójrzcie, jest promenada. A tutaj mega szerokie plaże.
Pięknie. Słuchaj, Wiki, lepiej ci będzie.
Ha, bardzo szeroka plaża. Idziemy i końca nie ma. Zobaczcie.
Tutaj fajne wymysły.
Jesteśmy na plaży.
O proszę, jakie nurkowanie. Wiki pod wodą w masce, a ty, Jarek, jak? Da radę nurko- nurkować?
Mega. Da radę, widać. No ale woda jest tak ciepła, słuchajcie.
Ale widać?
Zupa, zupa. Naprawdę super, mega.
Tak dalej widać coś pod wodą?
No i tak rybek jeszcze nie widziałem, ale dopiero raz nurkowałem.
Jak Wiki się podoba, Marcel?
Fajnie. Co, a mogę zobaczyć na szybcioro?
Super.
To mogę zobaczyć raz?
No.
Tu niedaleko taka ładna katedra jest. Wieczorkiem tutaj pochodzimy.
Mama, odniesiesz?
Załóż, załóż, a ja ci dociągnę.
No, jak jest, Wiktorcia?
Załóż to tam.
Super.
Super.
Było i nie ma.
Uhu! Wika nauczyła się pływać, nurkować i szaleje teraz. O, Marcel już ubrany. Dawajcie, chłopaki. Dawaj. O, super. <laughs> Super.
Umiem pływać.
No umiesz, gratki. O, proszę bardzo, jakie rekiny. Wiki, uważaj na rekiny.
Zostaw mnie.
<laughs>
Wróciliśmy teraz z plaży i taki szybki, słuchajcie, znaczy szybki obiad. Poszliśmy teraz do marketu na takie małe zakupy, wiecie, po drodze z plaży, także reklamówka w ręce. Wiktorii ulubiony sok brzoskwiniowy z brzoskwinki. Na deser, słuchajcie, ananas. No słodziutki oczywiście, tu wszystkie owoce są bardzo świeże i warzywa. Zobaczcie, dwa kurczaki z rożna po cztery siedemdziesiąt, także dwadzieścia złotych za kurczaka z rożna gotowego, cieplutkiego. I tutaj mamy jeszcze e, ziemniaczki takie, wiecie, grillowane, fajne. Także zaraz wam i jeszcze ulubione Marcela napoje gazowane lemoniady.
I jeszcze dwie sody pomarańczowe.
O, spójrzcie, tak wygląda to po rozpakowaniu. No fajne kurczaki, nie za duże, ale dla nas takie dwa wystarczą, ziemniaczki. No super, będzie fajny obiad. Coś innego niż te... E, myśleliśmy, że tylko tutaj za płotem jest aquapark, czynny do godziny osiemnastej, ale niestety obok jest jeszcze Luna Park. I zobaczcie, czynny jest chyba od godziny dziewiętnastej albo dwudziestej i będzie chyba tak całą noc, zobaczcie. I zobaczcie, jak to we Włoszech, wszystko wieczorem dopiero otwarte. W dzień, w dzień tu nikogo nie było. Pizzeria. I to, to mi się podoba w tych krajach południowych. Dopiero wieczorem wszyscy wychodzą do restauracji. Spójrzcie, jak pięknie.
A to wszystko z drugiej strony naszego kamperplacu. <laughs> Jeśli podobał Wam się film, subskrybujcie i dajcie łapkę w górę.